Hej i witam Was na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was denko. Jest tego dość dużo, już mi się usypuje z mojego pojemnika, dlatego uznałam, że czas to nagrać. Trochę tego jest, jest trochę powtórek, że tak to nazwę, e, rzeczy, które kupuję w kółko tak naprawdę. E, jest parę rzeczy nowych. Lecimy z tematem. Mam tu obok kosz, będę teraz wyrzucała. Zacznijmy od tego, co jest na samej górze, co nie jest kosmetykiem, ale jest e, produktem do czyszczenia kuchni e, niby. Ja używałam go tak naprawdę do wszystkiego trochę, <laughs> tak wiecie, do powierzchni. E, ogólnie okej, ale wydaje mi się, że nie jest em, do trudnych zabrudzeń to nie jest ten produkt. Trzeba trochę, wiecie, wtedy poszorować, em, ale takie przetrzeć blatę na przykład e, idealnie i pachniał dość dobrze, z tego co pamiętam. Tak trochę właśnie owocowo, kwiatowo, czarna porzeczka. E, także do tego było spoko. Czy bym kupiła ponownie? Nie wiem, może. Taki, wiecie, delikatny, niby naturalne składniki. Nie wiem, nie wiem. E, mam mydło do rąk w płynie, mam ich kilka, zacznę od tego. E, z Joop cedr gorzka pomarańcza. Ja mydła z Joop bardzo lubię, pewnie już wiecie. Mam tu też e, <laughs> waniliowe. E, ten akurat jest fajny na zimę, ale jak dla mnie w pewnym momencie trochę taki jest e, przytłaczający, znaczy już mi się nudzi. Ten waniliowy mi się nigdy nie nudzi przez cały rok, tak naprawdę. A ten po jakimś czasie już mówię, dobra, starczy, a że jest go pół litra, trochę to schodzi, zanim się go zużyje. Także ja chyba już nie kupiłam tego zapachu ponownie, ale mydła same w sobie z Joop są bardzo fajne. I tu mam żel pod prysznic, też właśnie ten cedr gorzka pomarańcza. Sorry, takie trochę oblepione są te rzeczy. Um, ta sama historia, wszystko fajnie, ale zapach tak się trochę to ciągnie, dłuży mi się po prostu używanie tego, tego produktu. Tu mam e, zapas, uzupełniłam sobie swoją butelkę, właśnie wanilia, cynamon. Jak zawsze mówię, cynamonu ja nie czuję w tym e, mydle, co jest na plus, bo ja cynamonu nie lubię. Coś, co wypadło, czyli próbka em, peelingu do ciała z Rituals, Ritual of Karma. To nie jest mój ulubiony zapach od nich. Na pewno nie. Taki jest dość taki mydlany, taki typowy mydlany <laughs> po prostu. Um, jeżeli chodzi o sam, e, nie, nie żel, o sam peeling, okej, ale on nie jest zbyt ziarnisty. Taki jest Nie jest żelowy, ale tak pomiędzy takim, nie jest taki gruby, o. Em, ja wolę jednak takie bardziej porządne, ścierające, a to nie jest takie dla mnie. Kolejna rzecz to będziemy mieć e, z Balea, z D M U, e, żel do golenia. E, jest to dość mocny zapach, od razu mówię, to naprawdę dość intensywny. Okej, ale chyba kolejnym razem wolałabym coś bardziej neutralnego. Ale sam sobie żel spoko za dwa coś euro, więc naprawdę, em, dobra cena. Mam dwa, e, żele do higieny intymnej i teraz muszę pomyśleć, bo jeden był to chyba ten niebieski. Mocno pachną, więc tak. E, mam też ich, to jest sielanka, żel do higieny, higieny intymnej. Kwas hialuronowy, wow. Nie wychodzi mi dzisiaj mówienie. I prebiotyki. Jeszcze jest wersja zielona, którą Wam polecam. E, ona jest najmniej intensywny ma zapach. Te są dość przytłaczające. Nie wiem, który z nich. Chyba ten mi się wydaje. Szczerze wylałam resztę, bo już nie dałam rady po prostu go używać, bo tak intensywny zapach, że no nie, mm-mm, nie dla mnie. Więc polecam, ale ten zielony. Nie. Mam, e, ogromny płyn micelarny z Garniera. Ja używam na zmianę, nie wiem, czy mam ten drugi, może nie. Ten na zmianę z tym z Lidla cień, też ten z różową nakrętką. Według mnie są takie same, to samo robią. Akurat ten kupiłam kiedyś, bo była jakaś promocja może, albo po prostu potrzebowałam i zużyłam cały. E, szampon, jak zawsze, moja skóra głowy chce ten. Trudno. Tak jest. I jeszcze jeden. I jeszcze jeden. Od razu mówię, ja używam go razem z moim chłopakiem, więc, e, sama nie zużyłam trzech szamponów przez ostatnie parę miesięcy. A i tu mam jeszcze, widzicie, Joop Wanilia Cynamon, kolejna butelka zużyte. E, co tu jeszcze z Joopa jest? Ale zakurzone, sorry. Ale to trochę stało. Em, płyn do mycia naczyń, mięta, mandarynka. On był ok, z tego co pamiętam. Długo mi <laughs> zeszło, żeby go zużyć, więc jest mega wydajny. E, może bym kupiła ponownie, jeżeli by pasował mi zapach. Mam kilka past do zębów. Jedna to jest, e, Nicolasa. On używa tej Oral-B Perfection, to jest jego ulubiona. A ja używam różnych. <laughs> Tu akurat miałam dwie z Colgate. E, tą zużyłam chyba dzisiaj tak naprawdę. E, obie są spoko. Nie mam żadnych, e, przeciwwskazań, tak to nazwę, czegoś strasznego do powiedzenia o tych rzeczach. E, mam, em, Peeling do ciała z Isany. On był peelingiem cukrowym, e, cukrowo-olejowym. E, on był naprawdę spoko. Powiem Wam, że trochę się osadza jakby na, na prysznicu, wiadomo, no bo to jest olej. Ale dość przyjemny, nie był za mocny zapach, dobrze ścierał, więc polecam sobie przetestować. Mam jeszcze jeden Garnier, taki malutki, e, on chyba jest kupiony w D M-ie, mi się wydaje. Mam dwa antyperspiranty, cień, e, ja je ciągle mam tak naprawdę tutaj, więc e, zużyłam dwa, jak widać. Mam puste opakowanie Eveline e, Magic Blender gąbka do makijażu, używam jej aktualnie. Moja, jedna z moich ulubionych gąbek. E, no, fajnie się sprawdza. Sorry za hałasy. Mam kilka rzeczy makijażowych. Po pierwsze mam z Misshy Perfect Cover B B Cream w kolorze dwadzieścia jeden. E, mój top, top, mój ulubiony. E, używam kolejny i mam chyba jeszcze jeden zapas. Kupiłam sobie na promocji w Rossmannie, jak było chyba dwa plus jeden. Czy jakoś tak. Super, polecam, tylko to używam tak naprawdę. Mam też puder do twarzy z Hean Everglow Fixing Powder, wszystko się pościerało tutaj, proszę bardzo, zużyłam go też dzisiaj. Naprawdę spoko i tego też bym mogła kupić ponownie, bo się naprawdę dobrze mi sprawdzał. E, tusz do rzęs Eveline Variette, e, brązowy. E, brązowe chyba bardziej pasują mi niż czarne, są mniej intensywne. Ja w ogóle na co dzień to nie tuszuję rzęs tak naprawdę. Ten mi się po prostu już, no już wysechł. Tak naprawdę. On już wysechł. Niby, no nie wiem, mi się wydaje przynajmniej, że wysechł. Jakoś tak już nie działa za dobrze. Że, że jest długo otwarte, powinien być tylko sześć miesięcy, więc wyrzucam. I mam dwa korektory zero zero dwa Neutral Ivory z Catrice True Skin. Moje ulubione, jeszcze nic ich nie przebiło i mam nadzieję, że ich nie przestają produkować. <laughs> Eee, kupuję zawsze te same, więc e, bardzo wrzucam, wrzucam, a czy to wszystko jest plastikowe? Okej, to tylko plastik tutaj może iść. <laughs> E, Balea Happy Rainbow Tro-, Trocken. Suchy szampon. E, spoko, ale też dość intensywny zapach. E, białe takie też się osadza, ale to przy każdym szamponie tak naprawdę suchym, takim w aerozolu jeszcze nie miałam. Jedynie ten z Batiste, ten brązowy, ale wtedy on syfi łazienkę, więc wolę jak jest białe niż brązowe wszędzie. E, spoko. Waciki, różne waciki. I ja tak naprawdę najbardziej lubię te duże z Lidla. Takie te owalne, bo się najłatwiej nim zmywa makijaż. Używam jeden na całą twarz tak naprawdę i później jeszcze domywam, więc e, polecam te. Maseczki.
Mam jedną z Garniera, e, Hydra Bomb, taką, taką czerwoną. E, nic konkretnego o tym nie powiem, bo po prostu była ok. Wydaje mi się, że była trochę mała wokół oczu, standard. Um, ok, nie kupiłabym ponownie raczej. Pod oczy e, płatki z Isany, te były spoko. Ja jednak moje ulubione są te z Balea z D M u, te Q dziesięć. One są pakowane po pięć takich w pudełku. Jak jestem, zawsze kupuję jedno pudełko. Próbowałam też e, z Rapid White takie wybie-, wybielające paseczki, e, paski wybielające do e, zębów. Straszny smak. Masakryczny. Na tyle, że i tak trochę jakoś tak to się, nie wiem, to się tak okleja, nie wiem, no całe w ogóle doświadczenie było dla mnie dość słabe. Mam jeszcze, zostały mi, ale nie wiem, czy je zużyję, więc nie polecam. A jeszcze z makijażu mam kredkę do brwi z Eveline Micro Precise Brow Pencil w kolorze Dark Brown. Ponownie kupuję je w kółko. Zużywam jedną, kupuję kolejną. Mam e, z The Body Shop Tea Tree Skin Clearing Facial Wash. E, do mycia twarzy taką miałam miniaturkę. To było dość intensywne. E, nie można było wokół oczu używać. Okej. Nic specjalnego, według mnie średni ten produkt, że tak to nazwę. Tutaj z Weledy mam e, mini em, produkt pod prysznic. On był fajny, em, fajny miał w ogóle zapach, więc taki o, polecam. Mam jeden balsam do ust z Tisane w słoiczku. Standard, puste, wylizane, że tak to nazwę. Kolejny jest już w użyciu. Kremy do rąk, L'Occitane, dwadzieścia procent masło shea. Mój taki chyba klasyczny ulubiony, jeżeli chodzi o kremy z L'Occitane. Zawsze mam przynajmniej jeden w domu czy w torebce. E, bardzo polecam. Nie są najtańsze, ale są super. E, I z Ritualsa mam mydło do rąk. O, jakiś gratis był. Sweet Jasmine. E, zapach był chyba ok. Tak, zapach był ok. Jest dość intensywny, perfu-, taki perfumowany. Em, był ok, ale chyba nie chciałam takiej dużej butelki, <laughs> bo bym się trochę chyba znudziła tym zapachem, więc nie kupię jakby sama sobie tego. Mam jedne perfumy z Zary Go Fruity. Em, one były bardzo owocowe.
Takie mega słodkie, owocowe. E, nie kupiłam ich ponownie, ale też miałam je długo, więc dawno temu je kupiłam. To jest plastik, to może iść tu. To musi gdzieś indziej. Eee, teraz mam trochę inny chyba gust, mi się wydaje, że chodzi o perfumy. I mam trzy miniaturki z Rain Farmy. Co my tutaj mamy? Odżywka do włosów, która niby ułatwia rozczesywanie. Ja mam mega proste włosy, one się w ogóle jak, nawet jak je pokręcę, się prostują. Więc mi to nie zrobiło nic tak naprawdę. Po prostu zużyłam, bo miałam. E, Amazing Oil Cleanser, czyli do twarzy takie oleiste takie coś. E, to było dość spoko. E, nakładało się na suchą twarz, ale mi się kurz sypie. E, to było dość spoko, ale nie wiem, czy kupiłabym taki pełen rozmiar, bo nie wiem, czy bym to zużyła. E, I krem do twarzy Faithful, Faithful Face Guard. Bardzo fajny krem do twarzy. Mam jeszcze jedną taką miniaturkę, bo była taka, wiecie, z magazynem kiedyś, taki zestaw był. E, I to może bym się kiedyś pokusiła o pełnowymiarowy produkt. Bardzo treściwy, gęsty produkt, e, taki trochę apteczny zapach, w sensie takim, że ziołami trochę mi się wydaje trochę czuć. Mi to w ogóle nie przeszkadza, ma taki żółty kolor. No dla mnie naprawdę fajne, więc... Więc o! Kurz, muszę zaraz siebie wstrząsnąć. Fajnie, że ogólnie e, odkurzyłam, nie? Dzisiaj, więc... Okej, <laughs> to było na tyle, jeżeli chodzi o moje denko. Dajcie znać, czy któryś z tych produktów znacie, czy lubicie. E, mam nadzieję, że się Wam podobało. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!